Święta, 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 la la la. Święta, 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 święta la, la, la Świat taki piękny jest, kiedy święta przyjdą już. Świat taki super jest, no bo święta fajne są. Choinka, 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 la, la, la Choinka, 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 la, la, la Świat taki piękny jest, gdy choinka świeci się Świat taki super jest, no bo choinka fajna jest Mikałaj, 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 la la la. Mikałaj, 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 la la la. Świat taki piękny jest, gdy Mikałaj prezenty da. Świat taki super jest, no bo prezenty fajne są. Smakołyki, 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 la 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 Smakołyki, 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 la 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 Świat taki piękny jest, gdy smakołyki na stole są Świat taki super jest, no bo smakołyki fajnie jeść Kalendy kalendy, kalendy la la, la. kalendy kalendy, kalendy la, la la. Świat taki piękny jest, gdy kalendy śpiewa się, świat taki super jest, no bo kalendy fajne są. Święta, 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 la la la. Święta, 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 la la la. Święta, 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 la la la. Święta, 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 la la la.